W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Trzy, dwa, jeden, psik!
O, a, o.
Karolek znowu górą!
Czy nie byłoby sprawiedliwiej, gdybym ja też miał pistolet na wodę?
Coś taki mokry. <laughs> O.
O.
O, czy ja zawsze muszę sama wszystko dźwigać? O, o dziękuję, Karolku. Damianku, idź się wytrzeć i odłóż tę prymitywną zabawkę.
Rety dubelcik X siedemdziesiąt pięć. Mama kupiła mi. A przecież nie mam jeszcze urodzin. Już nikt nie będzie bezpieczny.
Nie je soi, nie je marchwi, nie je sera, ani brukwi, nic nie pije.
Tak, to dubelcik!
Zostaw, Karolku, to nie dla ciebie.
Nie dla mnie?
Nie, to fant na szkolną loterię.
Nie! Nie możesz oddać mojego wodnego pistoletu!
Może ci się poszczęści i wygrasz. Masz taką samą szansę jak inni.
Taką samą szansę? To nie w porządku! Słyszysz? Nie w porządku!
Loteria w szkole Koszmarnego Karolka.
Karolku, musisz coś dać na szkolną loterię fantową.
Nie oddam żadnej z zabawek.
Jak zwykle jesteś koszmarny.
Nie, tylko nie łaciaty pies, nie!
To moje zabawki. Chcę się nimi podzielić z dziećmi, które miały, miały trochę mniej szczęścia.
Synku, masz takie dobre serduszko. Czekam, Karolku.
Dobra, poszukam czegoś. Żeby była jasność, ja prezenty lubię dostawać, a nie oddawać, ale czasami mogę zrobić wyjątek.
Chcesz oddać mrugającą, mówiącą, czkającą lalkę, którą cioteczna prababka dała ci na gwiazdkę?
Mamo, ona myślała, że jestem dziewczyną.
A to dla mojej kochanej siostrzenicy Karoliny.
Ciociu, prababciu Gertrudo, jestem chłopcem.
Nie, nie, Karolino, to nie jest zabawka.
To lalka! Po jakie licho mi lalka? Bierzesz czy nie?
Dziękuję, Karolku. A teraz przez jakiś czas nie chcę was widzieć w salonie. Będę rysować mapę skarbów łupu pirata.
Ty mapę skarbów? U nas?
Ktoś musi to zrobić.
Mama robi mapę skarbów u nas w domu. Eureka! To jest to! Dubelcik jest mój! O? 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 Bingo! O! Ja. Numer czterdzieści dwa. Tak! Misja zakończona.
Chłopcy, musicie pilnować się nawzajem, bo tata i ja pomagamy przy zawodach.
O, co robimy najpierw?
Spadaj, licho! Muszę sobie kupić los, zanim ktoś wyciągnie mój numer.
O, to sam siebie popilnuję.
Gdzie jest stoisko z łupem pirata?
Chyba z tyłu tego namiotu.
Chcesz gryza?
Tak, dzięki.
Wracaj! Miecio, zatrzymaj go! Wracaj!
Kto wystartuje następny? O, Karolek, zgłaszasz się na ochotnika?
Nie, nie mogę, muszę iść do...
Nie wstydź się, pokaż, na co cię stać. <laughs> Wracaj, Karolku! <laughs>
Przepraszam panią, ale muszę lecieć. Halo? Halo? Chcę kupić los! Halo?
Jeszcze nie otworzyłam, przyjdź później.
Tam jest! Łap go!
Już po mnie!
Hmm, gdzie on jest? Hm, kto teraz? Siedź prosto.
Uwaga, uwaga! Zaczynamy sprzedaż losów na łup pirata. Spróbujcie szczęścia.
Z drogi śledzie, bo król jedzie!
O, o, o.
O nie! Zanim dojdę, któryś z nich na pewno wylosuje los czterdzieści dwa. Tylko spokojnie, myśl, co zrobiłby raper saper? W tej sytuacji zwykły śmiertelnik by się poddał, ale ja wyeliminuję swoich wrogów po kolei i będę triumfował! <laughs> Dobra, kto pierwszy? Ordynarny Olo, łatwizna!
Hmm? A, jesteś! Zrobię z ciebie miazgę!
Stary luzik, nie pożałujesz. Dam ci numer losu, który wygra.
Serio?
Jasne, oczywiście pod warunkiem, że dasz mi piątaka.
Stoi!
Numer dziewięćdziesiąt pięć.
Hehe.
Cześć, Roch. E, chyba wiesz, że główna nagroda to skok na bungee, co? Skok? A druga to dwa skoki na bungee.
Tylko nie próbuj się wepchnąć!
Nie muszę. Wiem, który los wygra. Kupisz?
A, no to który los wygrywa?
Numer czterdzieści dwa. Naprawdę, słowo, numer czterdzieści dwa to zwycięzca. Wisisz mi piątaka.
Karolku, naprawdę myślisz, że dam się nabrać? O, wybieram trzydzieści jeden.
Dobra, łatwo poszło. O, o nie, muskularny miecio przepchał się. A, nie ma czterdziestego drugiego! Muskularny miecio ma mój los! Mieciu, dam ci za ten los piątaka.
Nie wiem.
I dorzucę nową piłkę.
Nie wiem.
Dobra, dobra. Piątaka, nową piłkę i plakat z zabójczym szczurem.
Eee, nie wiem.
Patrz, Karolku, kupiłem bilet na Wyspę Skarbów i jeden los na loterię.
Padaj, mały, jestem zajęty. Umowa stoi? Ekstra! Przyniosę ci to, co umówione. siedemdziesiąt pięć? Wypchaj się z tym papierem! Ktoś inny ma mój los. Damian? Damian ma mój los! Damianek! Damianek! Wracaj tu! Słuchaj, mały, masz numer czterdzieści dwa. Chcę go mieć! Dam ci za niego piątaka.
A, ale mnie on się podoba, jest mój. Uważam, że powinienem go zatrzymać.
Ile?
Dychę.
czterdzieści dwa. Tak! Mua! Chodź, będzie wesoło!
Dasz radę, dasz radę, dasz radę! O! O.
Uwaga, uwaga! Posiadacze losów łupu pirata. Za chwilę ogłosimy zwycięzcę.
Słyszałeś? Zaraz odbierzemy nagrodę.
O, o, naprawdę mi przykro, śliczna panienko.
Wygrywa los. Los. Numer czterdzieści dwa.
Tak!
Oszukałeś mnie!
Powiedziałeś prawdę!
Oszukał!
To moje!
Niestety, Karolku, ty masz los na loterię, nie do skrzyni skarbów. Kto ma los czterdzieści dwa?
Miałeś dwa losy czterdzieści dwa?
To mój wiek w psich latach. <laughs>
Moje życie skończyło się.
Posiadacz losu czterdzieści dwa zechce podejść do stanowiska i odebrać swoją nagrodę.
Zaraz, co słyszę? Wygrałem na loterii? Z drogi! Przejście dla zwycięzcy! czterdzieści dwa, czterdzieści dwa, mój numerek wygrywa!
Gratuluję, Karolku.